Kampania Energia NaPrawdę wskazuje, że energetyka od czasów inwazji Rosji na Ukrainę jest tematem budzącym stałe zainteresowanie wśród Polaków. Jednocześnie badania wskazują, że nawet co piąty komunikat dotyczący energetyki pojawiający się w sieci może być dezinformacją.
P T E Z w ramach kampanii Energia NaPrawdę zlecił badania, e, które dotyczyły między innymi analizowania treści dotyczących energetyki, e, w przestrzeni internetowej. I tutaj w tym zakresie przez okres badania zarejestrowano dwa i pół miliona wzmianek dotyczących energetyki, z czego dwadzieścia procent, czyli około pół miliona, powielało fake newsy, więc skala jest ogromna, a znaczenie rzetelnej informacji dotyczącej funkcjonowania sektora energetycznego, e, jest tak naprawdę kluczowe dla realizacji procesów, które, e, w nim występują. W ramach kampanii prowadziliśmy szereg działań dotyczących edukowania na temat, e, sposobu weryfikacji, e, fake newsów dotyczących sektora energetycznego, ale także promowaliśmy rzetelną wiedzę, rzetelne informacje w ramach naszego raportu zwieńczającego tak naprawdę wszystkie prace w trakcie kampanii Energia NaPrawdę. Przeprowadziliśmy badanie wśród pracowników sektora energetycznego dotyczące pojawiających się fake newsów w zakresie energetyki. Badanie pokazało, że pracownicy sektora energetycznego zdecydowanie stykali się, e, z takimi, e, nieprawdziwymi treściami. Treści te dotyczyły przede wszystkim kwestii, e, cen energii elektrycznej, e, cen ciepła, e, kwestii alternatywy dla odnawialnych źródeł energii. Inną ciekawą kwestią jest to, jakie źródła informacji uznawane są za rzetelne. To jest bardzo istotne w kontekście możliwości weryfikacji przy-, przez każdego z nas, e, pojawiających się informacji dotyczących energetyki. I tutaj zdecydowanie, e, liderem w ankiecie są media branżowe, e, oraz publikacje naukowe, które, e, pojawiają się, e, w, e, czasopismach branżowych.
Poziom wiedzy na temat energetyki w polskim społeczeństwie jest cały czas bardzo niski. Co prawda przeszliśmy niedawno przez takie doświadczenie formujące, którym był kryzys energetyczny, natomiast nie mamy niestety takich systemowych rozwiązań, które by pomagały obeznawać się ze światem energetyki, który jest trudny, jest wymagający, jest dosyć złożony. Niestety energetyka nie jest jako materia tłumaczona, wyjaśniana czy w jakiś sposób nauczana na praktycznie żadnym etapie polskiego nauczania. Jeżeli spojrzymy na to, co się dzieje w Europie czy na świecie, to sektor energetyczny jest tym, gdzie dzieje się najwięcej, jeżeli chodzi o transformację, jeżeli chodzi o działania polityczne, jeżeli chodzi o nowe regulacje, ale też nowe szanse biznesowe czy nowe możliwości rozwoju. I bez takiej Podstawowej wiedzy w tym zakresie, bez takiego rozeznania w kierunkach, w światowych trendach, w możliwościach, jakie daje nowoczesna gospodarka, my po prostu będziemy na tym tracić. Będzie tracić nasze społeczeństwo, będzie tracić nasza gospodarka, będzie też tracić nasza polityka. Więc bez budowy takiej świadomości niestety będziemy państwem drugiej kategorii.
My również jako organizacja postrzegamy bardzo dużą rolę mediów branżowych w procesie dementowania i wyjaśniania tych nieprawdziwych informacji dotyczących sektora energetycznego i liczymy, że nasza kampania pozwoliła na zwrócenie uwagi na to zjawisko i w przyszłości odbiorcy, którzy zetknęli się z naszą kampanią, inaczej podejdą do treści w zakresie energetyki, na które natrafią w przestrzeni publicznej i będą wiedzieli, w jaki sposób i gdzie je odpowiednio zweryfikować.